Zadbaj o komfort cieplny na długie lata. Zastosuj doskonałą izolację z wełny mineralnej Klimowool. Odwiedź materiały budowlane Wesołek i skorzystaj z wyjątkowej oferty autoryzowanego dystrybutora.
Jest piątek, 20 października. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza, a dziś w programie Główny rynek i Kanonicka wciąż niegotowe. Kiedy zakończą się prace? Tak głosowali kaliszanie. Mieszkańcy komentują wyniki wyborów. Jedni zadowoleni, inni rozczarowani. Ostatnie godziny, by wybrać, na co wydamy obywatelski budżet. Ruszyły zapisy na bezpłatne szczepienia przeciwko grypie dla seniorów. Przed nami kolejna biała sobota. Miejskie przygotowania do 1 listopada, kolejna kwesta i nowe wsparcie dla seniorów. Pogoda nie będzie teraz ułatwiać prowadzenia prac. Niestety wykonawca rewitalizacji głównego rynku i ulicy Kanonickiej kolejny raz nie dotrzymał terminu zakończenia robót. Jaki jest tego powód, co zostało jeszcze do zrobienia i kiedy będziemy mogli ocenić finalny efekt? Termin zakończenia prac na głównym rynku przesuwano już kilka razy. Pierwotnie zakładano, że firma wykona zadanie do 14 kwietnia. Z powodu odkrycia zabytkowych fundamentów dawnych kamienic prace przystopowały. Archeolodzy musieli dokładnie opisać znalezisko. Dlatego umowny termin zakończenia robót przesunięto na 30 czerwca, następnie do 31 sierpnia. Jak wiemy, wraz z wakacjami roboty się nie zakończyły. Miasto wyznaczyło kolejny termin do 9 października i ta data przeminęła, a prace trwają. Wykonawca potrzebuje jeszcze 5 tygodni. Nowy termin zakończenia rewitalizacji to 26 listopada. Przesunięcie terminu nie wynika z opóźnień, a ze zleconych robót dodatkowych, nieobjętych zakresem zamówienia podstawowego, a niezbędnych do wykonania. Ponadto na wcześniejszych etapach inwestycji konieczne było dokonanie zmian projektowych w związku z odkryciem archeologicznym. To wiązało się ze zleceniem dodatkowych, nieprzewidzianych wcześniej prac, odpowiada nam Katarzyna Ciupek, rzecznik prasowa Urzędu Miasta Kalisza. Miasto podkreśla także, że realizacja tak szerokiego zakresu robót w starej części miasta wiąże się z napotkaniem licznych problemów, których nie można było wcześniej przewidzieć. Samorząd podpisuje aneksy do głównej umowy z wykonawcą, dlatego firma nie ma naliczanych kar za niedotrzymanie terminu zakończenia prac. Naliczanie kar odbywa się tylko i wyłącznie z powodów zawinionych przez wykonawcę. Zlecenie dodatkowego zakresu do realizacji w trakcie robót nie wynika z winy wykonawcy.
Wyjaśnia miasto. A dziś rozpoczęły się testy oświetlenia ulicznego na głównym rynku. Latarnie zostaną włączone, jednak nie będą jeszcze wyregulowane pod kątem natężenia światła. Docelowo oświetlenie na tym obszarze zostanie ustawione za pomocą sterowników w taki sposób, aby nie było zbyt intensywne. I wracamy jeszcze do tematu wyborów parlamentarnych. W powiecie kaliskim wygrywa Prawo i Sprawiedliwość. W samym Kaliszu w wyborach zdecydowanie wygrała Koalicja Obywatelska, osiągając 10% przewagę nad partią jeszcze rządzącą. Przyjrzyjmy się dokładniej temu, jak głosowali kaliszanie.
38% poparcia dla KO, 28% dla PiSu. Trzecia Droga na trzeciej pozycji z poparciem 13%. Słabo zaprezentowała się Lewica 8%. Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy dostali kolejno 5 i 4% poparcia. Najwięcej głosów w Kaliszu, ponad 10 tysięcy, dostała Karolina Pawliczak, która jako kandydatka z Kalisza była najwyżej na liście koalicji. Druga w kolejności jest również kobieta. Marlena Maląg z PiSu zdobyła w Kaliszu 7400 głosów. Trzeci najlepszy wynik należy do Mariusza Witczaka z koalicji. Z pozycji numer 7 zdobył ponad 5300 głosów. Tuż za podium z czwartym wynikiem jest Piotr Kaleta z PiSu. Zagłosowało na niego 3700 kaliszan. Na liście trzeciej drogi kaliszanie najczęściej wybierali Barbarę Oliwiecką. Kto zdobył najmniej głosów? Dwóch wyborców zagłosowało na Teresę Rękosiewicz z bezpartyjnych samorządowców, a trzy osoby oddały głos na Krzysztofa Maćkowiaka z tej samej listy.
A jak mieszkańcy komentują wyniki wyborów? Kto ich zdaniem powinien zostać premierem? Czy do tej pory opozycyjne partie są w stanie stabilnie ze sobą współpracować i przejąć rządy? O to między innymi pytaliśmy przechodniów.
Ja jestem zadowolona, jestem zachęcona, bardzo się cieszę, że była taka frekwencja, że dużo kobiet poszło na wybory, dużo młodzieży, także tak, ja jestem zadowolona.
Pozytywne, negatywne?
Pozytywne.
A dlaczego?
No bo wszyscy poszli do głosowania.
Dla mnie pozytywne.
A dlaczego?
No bo chciałem, żeby KO wygrało. I przy tej całej dalszej tego, to odsuwamy PiS od władzy.
W końcu PiS przegrał. Jesteśmy przeszczęśliwi wszyscy.
To jeden błąd, który popełnił PiS w takim razie swojej kadencji to?
Jeden błąd?
No taki, no dobra, no to pierwszą piątkę, taką top 5.
Naprawdę tylko jeden? Wydaje mi się, że największym problemem i błędem, jaki PiS popełniło, to skłócenie rodzin.
Mhm.
Bo sama byłam świadkiem, jak moja rodzina siada w jakimś święcie czy jakichś urodzinach i gdy schodzi na politykę, to był dramat.
Gdyby pani miała powiedzieć jeden błąd kadencji PiSu, to co by pani powiedziała?
Za dużo rozdawnictwa.
A to pierwsza zmiana, którą pani by wprowadziła, byłaby to?
Żeby 800+, który dostają rodzice, ja również jestem rodzicem, było przekładane zaświadczeniem, że ten rodzic pracuje, że nie jest darmozjadem, <laughs> tylko coś dokłada państwu, że on pobierając daje też coś w podatkach czy w innych ulgach. I moim zdaniem to powinno być największą zmianą.
Bardzo dobrze, że PiS wygrał.
Dobrze.
Czy pani patrzy z nadzieją na nadchodzący czas?
Oczywiście.
A dlaczego, jeśli można wiedzieć?
No chyba dosyć mamy rządów PiSu.
A co pani myśli o frekwencji, która była obecnie teraz?
Bardzo ładna.
Państwo zadowoleni po wyborach tegorocznych, parlamentarnych?
No tak średnio.
A jeśli można wiedzieć dlaczego?
No dlatego, że liczyliśmy na większość głosów PiSu, że PiS bardziej będzie aktywniejszy, prawda?
Ale wygrał.
No wygrał, to jest fakt, no ale no nie wiadomo, zobaczymy co będzie dalej, nie?
Co by państwo wskazali za takie najlepsze, co zrobił PiS?
No, przekop Mierzei, renty, emerytury, w ogóle socjal poprawił.
no i
No.
Nie ma już takich biednych dzieci, no bo nie ma.
Oj, niedobrze.
Dlaczego?
Niedobrze. Chciałam, żeby PiS wygrał.
Ale dlatego, że to teraz może będzie inaczej.
A inaczej, czyli jak?
Czyli proszę pana, po prostu będziemy normalnym krajem. Przecież jesteśmy przepotwornie zadłużeni. Bałagan ogólny i tak dalej. Wie pan, może teraz będzie zupełnie inaczej.
Pierwsza rzecz, którą pani by zmieniła, to?
Proszę pana, żeby wszystkim się dobrze żyło. Nie tylko na górze i tak dalej, prawda? A poza tym, żebyśmy mieli naprawdę jako Polska dobrą opinię w świecie, bo jednakże młodzież też zrozumiała, bo jeżeli my jesteśmy w Unii, prawda, a gdyby nas wyprowadzono z Unii, byliśmy taką zamkniętą enklawą, można powiedzieć.
A to trafia pani program, który Lewica teraz ma obecnie? Czyli bardzo prokobiecy, taki antyklerykalny.
O tak, antyklerykalny na pewno, dlatego że ja uważam, że powinien Kościół być odcięty od państwa i powinny być wolne media. Jednak wolne.
Czy wierzy pani w dobroć i połączenie trzech partii politycznych, czyli kilku komitetów?
Tak, jestem jakby najbardziej za tym, bo wtedy jest demokracja. Jak się ma jedną partię rządzącą, to jest dyktatura, a teraz mamy demokrację. Pewnie, że się będą kłócić i pierwsze 2 lata, jeśli ktoś sądzi, że będzie super, fajnie i po prostu będzie tutaj, nie wiem, miód i płynący po Polsce, jak się mówi, nie, tak nie będzie. Na pewno będzie mnóstwo rzeczy, które nie będą mi się podobały, ale które może w przyszłości moim dzieciom będzie się żyło lepiej.
Nie będą się kłócić?
Myślę, że będą, że to jest nieuniknione.
Ale jednak z nadzieją pani patrzy.
Patrzę z nadzieją, tak. Mam syna i myślę, że nie będzie musiał uciekać z Polski i będzie mógł tutaj funkcjonować.
Dobra. Żeby się nie wstydził, że żyje w Polsce.
Żeby się nie wstydził, że żyje w Polsce, tak.
No chyba jak jeszcze raz zostaną oszukani porządnie, to może zmądrzeją.
Mhm. Trzecia droga, tak?
No tak, jak właśnie zostaną oszukani i wyprowadzeni w pole, to może zmądrzeją, bo jak dotychczas to raczej ambicje mają wygórowane i obiecują gruszki na wierzbie.
W takim razie kto powinien zostać premierem nadchodzącego rządu?
No na pewno nie Morawiecki.
A to kto w takim razie? Gdyby pani miała tak strzelać?
Nie wiem.
A kto jest takim pani ulubionym politykiem, który powinien posiąść, albo do tego się najbardziej nadaje?
Może Trzaskowski.
Proszę pana, no premier, myślę, że może no, Donald Tusk to on nie wiem, czy by chciał być, prawda? Ale ktoś właśnie z tej Koalicji Obywatelskiej ewentualnie może, no nie wiem, bo Lewica też doszła, prawda? Ale wątpię, żeby ktoś z Lewicy.
Nie powiem imienia i nazwiska.
Jaka to by była osoba?
To musiałby być premier, który stara się okraść nas jak najmniej. <laughs> Wydaje mi się, że powinna być to osoba obyta, która nie jest gdzieś skądś tam i w ogóle się na tym nie zna, która siedzi na przykład w tym samorządzie, nie wiem, 10-15 lat, która może coś się wypowiedzieć, nie jest świeżakiem, bo mamy czasy, jakie mamy i żeby naprawić to, co się popsuło, to potrzeba osoby dobrej, decyzyjnej, profesjonalnej, która nie będzie się bała, nie będzie mówiła, ojej, ja muszę wszystko przedyskutować i przekonsultować i nic nie zrobi, bo się będzie bała. Trzeba czasem coś mocno obciąć, żeby wyrosło z tego nowe.
Czy wróży pani dobrą przyszłość dla Polski teraz, po tych wyborach?
Jak to dojdzie do władzy, to na pewno nie.
A jeśli można wiedzieć dlaczego?
O, to jest dłuższy temat.
Okej.
To jest kłamczuk, To jest człowiek nie do życia i nie do rządzenia, prawda?
Temat rzeka.
Już żeśmy się przekonali, że oszukuje Polskę, Polskę chciał sprzedać i tak dalej, złodziej i tyle, i nic więcej.
Prawdę jak powie, to się zapomni chyba, bo tak jak...
Boi się pytań takich, co ludzie mu zadawają, tak nie umie odpowiedzieć, no bo sam źle robił, a teraz nie umie się z tego wytłumaczyć, prawda?
A w mieście trwają jeszcze inne wybory. To ostatnie godziny, by internetowo oddać głos na wybrane pomysły z budżetu obywatelskiego. Do północy poprzez stronę bo.kalisz.pl możecie wesprzeć projekty dotyczące zieleni, konkretnych osiedli i te ogólnomiejskie. Wyniki poznamy do 3 listopada. Już jutro na osiedlu Winiary od 10 do 14 w zespole szkolno-przedszkolnym nr 6 przy ulicy Chełmskiej odbędzie się kolejna Biała Sobota organizowana przez miasto. Jak zawsze w ramach akcji mieszkańcy będą mogli skorzystać z szeregu bezpłatnych badań i konsultacji.
Przed nami kolejna Biała Sobota, akcja profilaktyczna skierowana do mieszkańców Kalisza. W ramach wydarzenia będzie można skorzystać ze szeregu bezpłatnych badań, a wśród nich badań słuchu, badań osteoporozy, badań ciśnienia i cukru we krwi, konsultacji z zakresu rehabilitacji i określania wad postawy, konsultacji dietetycznych wraz z analizą składu ciała, nauki samobadania piersi, pomiaru zawartości tlenku węgla w wydychanym powietrzu, instruktażu usunięcia kleszcza, instruktażu bezpiecznego grzybobrania, instruktażu higieny jamy ustnej, alkogogli i narkogogli. Tym razem akcja odbędzie się w zespole szkolno-przedszkolnym nr 6 przy ulicy Chełmskiej 18 i potrwa od godziny 10 do 14. Pamiętajcie, że profilaktyka to klucz. Każda chwila poświęcona na badanie teraz zmniejsza ryzyko zachorowania w przyszłości.
Ruszyły bezpłatne szczepienia przeciwko grypie dla kaliskich seniorów. Akcja potrwa do 21 grudnia, ale warto się pośpieszyć, bo liczba szczepionek jest ograniczona. Grypa jest wirusową chorobą sezonową i co sezon opracowuje się nowy skład szczepionki przeciwko grypie. Dlatego warto szczepić się co roku, bo szczepionka z ubiegłego sezonu może nie chronić przed tegoroczną mutacją wirusa grypy, a grypa jest bardzo zaraźliwą chorobą, która przenosi się drogą kropelkową i kontaktową.
Najpierw chorują dzieci, później dorośli, a później dziadkowie lub osoby dorosłe, dziadkowie i dzieci. Także tutaj ta transmisja jest i w jednym, i w drugim kierunku. Nie ma jakiejś preferencji wiekowej, aczkolwiek osoby starsze są bardziej zagrożone, bo mogą wtedy wystąpić poważne powikłania.
A te powikłania to m.in. wtórne zapalenie płuc, zaostrzenie chorób przewlekłych, zapalenie mięśnia sercowego, opon mózgowo-rdzeniowych lub mięśni. Dlatego grypa wymaga całkowitego wyleczenia. Najlepiej ją wyleżeć i zupełnie nie wychodzić z domu. W tym roku miasto kolejny raz organizuje program bezpłatnych szczepień dla mieszkańców powyżej 60 roku życia. Szczepienia realizuje przychodnia Artmed przy ulicy Winiarskiej 12. Obowiązuje wcześniejsza rejestracja osobista lub telefoniczna pod numerem 62 767 0066. Bezpłatne szczepienia potrwają do 21 grudnia lub do wyczerpania puli szczepionek, a tych wystarczy dla 434 osób. Miejski program szczepień przeciwko grypie dla seniorów trwa już od 8 lat. Przez ten czas skorzystało z niego około 4000 mieszkańców. To już tradycja, że 1 listopada w Kaliszu kwestujemy na odnowienie zabytkowych, niszczejących nagrobków zasłużonych dla naszego miasta postaci. Trwa nabór wolontariuszy, którzy z puszkami pojawią się na dwóch cmentarzach. Podobnie jak w ubiegłym roku, seniorzy mogą liczyć też na pomoc w sprzątaniu nagrobków bliskich. Nowością będzie wsparcie w dotarciu do miejsca spoczynku zmarłych.
Kwesty na ratowanie zabytkowych cmentarzy przy Rogatce organizowane są od 23 lat. W tym roku datki będą przeznaczone na renowację nagrobku kaliszanki Anny ze Stokowskich Radwan-Babskiej, która została pochowana w 1919 roku na cmentarzu rzymskokatolickim.
Kim była? Była kaliszanką. Niestety nie mamy żadnych informacji. Ani z panem Staszkiem tutaj konferowaliśmy, nie udało się dojść do jakichś bliższych informacji. Ale była na pewno piękną kobietą, o czym świadczy to zdjęcie. Zmarła w bardzo młodym wieku, pozostawiając męża i dzieci. Ale to, co jest tutaj napisane, mówi o niej bardzo wiele. Boże, okaż jej choć tyle dobroci, ile ona wokół siebie rozsiewała. A zatem była to osoba na pewno, która zapisała się dla swojej rodziny tą miłością, dobrocią.
Dlaczego wybrano akurat ten nagrobek?
Staramy się zwrócić uwagę na pewne zanikające formy pomników nagrobnych, bo cmentarz jest miejscem pamięci, ale jest też miejscem sztuki.
Ten chcemy uratować przede wszystkim, proszę Państwa, dlatego, że on tutaj, ta podmurówka kamienna już jest nowa wykonana, ona się kruszyła i groziło temu nagrobkowi, że on po prostu za chwilę się przewróci, a na nim się znajduje piękna fotografia nagrobna tej pani właśnie Anny w sukience koronkowej.
Głównym organizatorem kwesty jak co roku jest kaliski oddział PTTK, a do kwestujących rokrocznie dołączają się również władze miasta.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mieszkańcy naszego miasta, mogę z całą stanowczością powiedzieć i przekonaniem, że włączą się w kwestowanie na cmentarzu miejskim, ale także na cmentarzu komunalnym. Że mieszkańcy nasi otwierają serca właśnie w tym dniu, kiedy doskonale wiedzą, na co te środki są przeznaczone.
W zeszłym roku udało się uzbierać prawie 24 tysiące złotych. 13 tysięcy z uzbieranej kwoty zostało przeznaczonych na realizację odbudowy i konserwacji grobowców rodziny Tanów i Chińców na cmentarzu augsbursko-ewangelickim oraz na konserwację nagrobka Marii ze Świtalskich Czarnieckiej.
Nadal został niedokończone sarkofagi przy miejscu pochówku Chińców i Tanów na cmentarzu ewangelicko-augsburskim. Przypomnę, że pozwolenie otrzymaliśmy na 5 lat, już żeśmy planowali, także też Państwo widzicie, że my tutaj analizujemy tutaj z panią Anią, właśnie inspektorem, analizujemy, kosztorysujemy, musi być to wszystko urealnione.
Zbiórka do puszek odbędzie się jednocześnie na dwóch cmentarzach, komunalnym przy ulicy Poznańskiej w godzinach od 8 do 16 oraz rzymskokatolickim przy ulicy Górnośląskiej w godzinach od 8 do 14 i od 15 do 18.
Podobnie jak w latach ubiegłych, kaliscy seniorzy będą mogli skorzystać z usług bezpłatnego uporządkowania grobów ich bliskich na cmentarzu komunalnym. Ponadto na terenie cmentarza komunalnego będą mogli się przemieścić meleksem, co ułatwi dotarcie w okolice kaplicy.
Rokrocznie pomagamy naszym seniorom i na cmentarzu komunalnym, jeżeli osoby takie będą czuły potrzebę, od 20 ruszają zapisy na sprzątanie dla osób powyżej 80 roku życia, osób, które mają problemy ze zdrowiem, z niepełnosprawnością, osób, które są czy mieszkają poza granicami naszego miasta, czy też kraju, że my te ich groby, ich bliskich posprzątamy. Ale nowością w tym roku jest to, co zauważyliśmy, że wiele osób chce chociaż raz w roku się tam pojawić. Będzie specjalny meleks ośmioosobowy, który będzie rozwoził właśnie te osoby starsze od bramy cmentarza komunalnego na kilka przystanków do samego dołu.
Pojazd będzie kursował przez 3 dni, 30, 31 października i 1 listopada, od bramy głównej w stronę kaplicy i dalej prosto w godzinach od 8 do 16. Seniorzy, którzy chcieli skorzystać ze sprzątania nagrobków, powinni zadzwonić do biura cmentarza komunalnego, telefon 62 767 16 80 w terminie od 20 do 27 października.
I na koniec prognoza pogody. Ten weekend zapowiada się deszczowo, ale będzie też cieplej. Oto szczegóły dla Kalisza i okolic.
Dzisiaj wieczorem termometry pokażą 11 stopni. Na niebie pojawi się mnóstwo chmur, a wiatr będzie silny. Może wiać nawet z prędkością do 60 km na godzinę. W nocy temperatura spadnie do 8 stopni. Na niebie pozostanie mnóstwo chmur, a wiatr osłabnie. W sobotę słupki rtęci wskażą 20 kresek. Meteorolodzy zapowiadają pełne zachmurzenie. Wiatr okaże się słaby. W nocy temperatura spadnie do 12 stopni. Przez całą noc zapowiadane są przelotne opady deszczu, a wiatr pozostanie słaby. W niedzielę temperatura będzie wynosić 14 stopni. Przez całą noc mogą pojawić się deszcze. Wiatr okaże się słaby. W nocy temperatura spadnie do 11 stopni. Meteorolodzy zapowiadają liczne opady deszczu. Wiatr pozostanie słaby. W poniedziałek o poranku termometry pokażą 7 stopni. Na niebie pojawią się liczne chmury. Wiatr słaby. Za dnia temperatura wzrośnie do 15 stopni. Niebo pozostanie w pełni zachmurzone. Wiatr pozostanie słaby.
I kończymy piątkowe wydanie wiadomości z Kalisza. Więcej informacji znajdziecie na naszym portalu Fakty Kaliskie Info. Tam również przez cały weekend publikujemy informacje z Kalisza i regionu. Bardzo dziękuję Państwu za wspólny czas. Dobrego, spokojnego weekendu życzę. Do zobaczenia w poniedziałek.